Co się stało właśnie? Wow! Gadżet i gadżet. Ale fajnie, że gadżet.
Świetny
No. Paweł, ale ty jeszcze masz megaboxa. No to ty, tobie pewnie wypadnie postać. Dwie nowe rzeczy. Ośmiobitowiec. Super. I Nita. Gdzie ja mam Nitę? Zaraz. Tutaj jest. Drugi. Dziś miał być odcinek wbijania misji i wbijania Franka. O, dobra. Pokonaj dziewięciu przeciwników Frank. Zróbmy to. O, Roborumble jest. To. Wejdziemy sobie. Mhm. Co się stało w tym odcinku? Siódemka. Paweł? Weź otwórz megaboxa na swoim koncie. How is that? Oj. Tutaj troszeczkę źle. How is that possible? Green. Nie, Lou! Zostaw! A dog, stop! Stop! Stop, stop! Szkoda, że to nie było... Szkoda, że nie było Leona. How is that possible? O. Kurczę. A jeszcze najgorsze jest to, że nie pokonałem ani jednej tej. How is that possible? A, Sybenna! What the fuck? What? A w sklepie za darmo. Wejdź w sklep. Dawaj, otwieraj. Otwieraj megaboxa. I piąteczka. A u mnie siódemeczka. Tylko szkoda, że żadnej postaci nie było. Dobra. O,
Może coś z niej wyleci.
O, zróbmy to na Genie. Genie, Genie, Genie. Tu jest gdzieś Genie. No dobra, poczekaj, bo ja tego jestem w gierce. Będziesz mnie oglądał? Hej no. O, nowa mapa jest do Bonuti. Taka zimowa.
Dlaczego?
Do Bonuti. Bonuti nagroda. How is that Pokemon? I Colette. Colette to jest dziewczyna.
A małe
Mama, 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 mama. Bądź! Załatwili mnie.
Bijemy ich. No kurde.
Ale ten Genie jest super, jest taki fajny. Dawaj go!
Mam.
How is that Pokemon? It's green. Nie ma!
Nie bije się.
Pu, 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 pu. Pu, pu, pu. Nieźle całkiem. Wait, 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 wygrywają oni. How is that Pokemon? Ucieczka! I'm blocked, I'm blocked. Musimy tylko utrzymać się. Why, how is that Pokemon? 4, 3, 2, 1! <laughs> Ale durnie. Pięknie. Uuu, fajnie. Proszę pucharków. Dobra, sprawdźmy, co to będzie. Tutaj Surge.
O, mam easy, to jest, mam easy normalnie. Gram to mam easy.
<laughs> Co? O! Yeah. Paweł.
I bring you the gift of darkness. What's this?
Fajnie by było trafić go z tego megaboxa.
Build and brawl.
Masz.
Let's go get him.
O.
Broken beyond repair.
Wolę ten gadżet. Dobra. O, Bounty. No, szkoda, że na Ginie nie mamy tego. Jagoda, ty też w tą grałaś gierkę. No, przecież cię uczyłem kiedyś. Paweł, ciekawe, co jutro będzie.
A jutro co?
No bo będzie to, bo będą chyba te prezenty z okazji tego. Z okazji nie wiem czego.
A z czego tam są? Co teraz są?
Pu, pu.
Ra, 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 ra. Ra, ra, ra.
Paweł, przez. I'm drunk, stop, stop, oh, break down. O kurczę, Tara mnie widzi. Kurde, ale źle nam idzie.
Oj, gram razem?
Paweł, ja jestem w gierce, poczekaj.
Dobra.
W menu.
To sobie gram teraz, dobra?
Kurczę, on... Dobrze. Trzeba to zrobić będąc... Pyk, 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 pyk. Nie no, tak znowu bym go załatwił. Jeszcze tak, naładowany.
Alexa!
Przegrana.
Nie!
Paweł, nie krzycz. Power play.
Jestem nubem?
Lokal. Gdzieś tu powinien być na pewno panda.
Ej, Porki, przecież mam za niedługo megaboxa w karnecie. Więc pewnie, że jeszcze dzisiaj coś trafię. O, bonus, ale fajnie, że mam kolejnego bonusa.
Polskie sztofy. Pieter. Okej.
Świetnie! Weźcie mi te roboty.
Paweł, czekam na ciebie.
Oj, dawaj razem gramy.
No wiem. Pyk, zapraszam cię, ja wezmę Franka.
O, zaprosiłem cię.
Ej, Paweł, masz... Ej, Paweł, będziemy grać powerplaya. A. Nie możemy jednak zagrać powerplaya.
Zawiodło.
Poczekaj, zasugeruję ci brawlera.
Ja sobie wezmę Jackie.
Okej. <laughs> Zagrajmy. Dawaj.
Nie.
Ready.
Ej, może sobie zrobimy też jedną gierkę gra dla znajomych. Czy na bota.
No. Robo Rumble. To jest chyba... No, to ja wezmę Pamkę, a ty weź na przykład, nie wiem, Colta. Lub Bula. O, Bula.
Poco!
No, poko, poko, poko. Nie, Pamkę ja, ty weź Bula. Żebyś szarżował.
Mamy kluba.
Paweł, ucieczka robię ucieczkę.
Czemu my gramy na tych rangach?
Nie wiem, Paweł, ale 14 to jest ta mała ranga.
Wezmę swoje pucharki. Dobra, lecimy 3, 2, 1, środkiem.
Auć.
O, Frank, chodź! Oni mają jednego cuba.
Nie, Paweł, ale cię capnął.
No ale to jest Jin!
Paweł, dlaczego ty się zachowujesz, jakbyś miał kompletnego lagi?
Jeden! No bo mam trochę lagów.
12. Aha. Poczekaj, Paweł, to będziemy się kampić aż do showdowna. O kurczę, bocik. Bot, uciekamy, Paweł, uciekamy, ten tik ma 11.
Dobra, Frank, ja mogę akurat porobimy tego bota?
Bocie, bocie, kocie. O, jest showdown.
No to
Oni się biją z botem. Jest idealna... O nie! Au.
Klub mnie atakuje. Uciekam.
Kolet, Paweł, weź wejdź do strefy, ja się...
Mam.
Poddaj się, żeby nie zdobyli killa kolejnego. Wiesz?
A ma... Ja!
Ta Colette miała cię na strzała i... Gramy jeszcze jedną.
Dobra, dawaj.
No ja nie wiem, poskoczył już raz, bo.
Paweł, to weź to szybciej klikaj.
Dobra, będę. O, Cuba, dobra, mam.
Paweł. Paweł, dawaj, walim tą skrytkę.
O, widzisz?
Weź tego cuba. O kurczę, Serge i Tara.
O, nie, idziemy, bo nie.
Nie, mają dwa. Uciekamy.
Dobra,
Okej.
dobra, pójdź sobie tutaj.
Dobra, ja idę w drugą stronę.
O, mam!
Co masz?
Jeden cuba.
No to i bierz.
Czekaj, mam.
Ja się chowam.
Dobra, mam, widzisz?
O, Ice Marco tam wali ich. I Lokal. Dawaj.
Sześć cubów, oni mają jeden nawet.
Uciekają.
Pomocy.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Biegnę do ciebie.
Oni jeszcze im się zrespił typek. Frank! Dobra, bierz tego.
O nie, ucieczka.
Dobra, bierzemy ich. Jol.
Dobra, ja go biję po 1800. Już. Ultik. Robię go, robię go. Ulti. O, dobra, bot go zrobi.
Dobra, czekaj na mnie.
Biorę te cuby. Au, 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 nie, dobra, ucieka.
Nie, czekaj, czekaj, 2, 1, dobra, jest tam.
Bierz te cuby, Paweł.
Dobra, poczekaj tam.
Dobra.
Dobra, możemy się z nim bić.
Dobra, ja mam 6 cubów. Pomóż mi, Paweł, bo mam 3000 HP.
Dobra, idę.
No to pomóż. Ach. Dobra, bierz, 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 bierz. Jesteśmy mega potężni.
No.
Uważaj, tutaj się chowają się. 8 mają. Ucieczka. A ja się chowam.
O, dobra, dobra.
Bot, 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 bot. Jesteśmy po prostu tego.
Trzeba potężni.
No, przepotężni też.
Tak, jeszcze.
Ale jesteśmy w pułapce.
Czekaj, na trudno. Weź go.
Ale tam trzecie miejsce.
Trzecie miejsce, to jest fajnie, czy nie?
No, plus 2 u mnie.
4.
Dobra, wychodzi.
Nie, dawaj.
Plus 9.
Ja mam 11.
Ale Paweł, chcę sprawdzić, co tak ładnie pachnie. Wiesz? Więc wychodzę.
Dobra, idziemy. Dobra, mam dobry koniec, nie?
No, teraz troszeczkę.